Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Saszetkowy Pojedynek i ten pojedynek, który teraz widzicie, czyli Robert Lewandowski kontra Grzegorz Krychowiak, był najczęściej lajkowanym pojedynkiem, który chcieliście, żebym zrobił. <laughs> Sorry, nie wiem czemu tak powiedziałem dziwnie, ale dobra, zrobimy sobie ten pojedynek. Słuchajcie, nie wiem, czy ten filmik wstawię w czwartek rano, czy jeszcze może wstawię go wam w środę wieczorem, zobaczymy. Jeżeli oglądacie ten filmik w czwartek rano, no to niestety, ale dzisiaj już więcej filmików nie będzie, bo pewnie w momencie, kiedy oglądacie ten filmik, to ja już będę w drodze na wesele, także no nie dam rady tam już nic nagrać. <laughs> Nie będę robił unboxingów na weselu, nie wypada. W piątek też może być z tym ciężko, dlatego że zostajemy tam na noc, mamy wynajęte pokoje, czy coś takiego, nie wiem jak to tam jest, zresztą zobaczymy. Także na poprawinach też będę i też raczej no nie dam rady nic nagrać, więc podejrzewam, że dopiero chyba w sobotę jakiś filmik się pokaże, także bardzo Was za to przepraszam. Ale i tak bardzo dużo filmików ostatnio Wam wrzucam, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Jeszcze jedna sprawa, sprawa taka, chciałbym nagrywać vlogi. Chciałbym nagrywać vlogi, dlatego że kilka osób stwierdziło, że skoro nagrywam gdzieś coś, tam sobie chodzę, coś o czymś mówię i tak dalej, to że fajnie by było, gdybym nagrywał vlogi na przykład na ten temat, nie wiem, typu jak będę sobie jechał na wesele, czy coś tam będę robił i tak dalej. Chciałbym coś takiego robić i bardzo długo o tym myślałem, więc jeżeli chcecie, żeby vlogi się pokazywały na moim kanale, zostawcie łapeczkę w górę. Jak będzie pięćset łapek w górę pod tym filmikiem, to będę wam coś takiego nagrywał i myślałem, żeby takie vlogi yy, wrzucać wam codziennie jeden filmik, żebyście mieli oprócz tych unboxingów, bo chciałbym też coś innego nagrywać, wiadomo, nie samymi kartami człowiek żyje, a może jesteście ciekawi, co jeszcze robię oprócz tego, że sobie siedzę tutaj i otwieram saszetki albo jakieś inne rzeczy, więc jeżeli chcecie, zostawcie łapeczkę w górę, a ja już w momencie, kiedy nagrywam ten filmik, bo <laughs> nagrywam go w środę, yy, będę nagrywał już pierwszy taki vlog, więc jeżeli będziecie chcieli, to go po prostu zmontuję i go wrzucę. Myślę, że w sobotę, nie, w sobotę nie. Yy, dobra, zresztą zobaczymy, wszystko będzie zależeć od Was, ale myślę, że wrzucę ten filmik jeszcze dzisiaj w środę wieczorem. Dobra, jedziemy. Lewandowski, Krychowiak, taki chcieliście, więc taki mm, pojedyneczek robimy. Jeszcze bawię się tymi saszetkami, to są te saszetki z Cards Planet. No i może w końcu gdzieś tutaj ta limitka wpadnie, bo jeszcze nie dostałem żadnej limitki. Nie wiem jak wy, a ja lubię oglądać vlogi.
Eee, nie wiem, czy dobrze przełożyłem karty, czy nie, ale dobra. Jedziemy na początek. Rabiot jakiś tutaj z P S G, jakiś taki Vortongenhen, kurde, co za nazwisko. Nie no, oczywiście, dobra. Coraz to lepszy saszetkowy pojedynek. Ostatnio też wpadła mega karta i proszę bardzo, tej karty nie miałem, nie mam na bank. UEFA Champions League Trio. Mam nadzieję, że to jest właśnie tak się to czyta. U C L Trio. Neymar, Messi, Suarez. No, no ale piękna karta. No a i to jeszcze Lewandowski trafił. No tu Krychowiak widać już na twarzy ma grymas taki, że już chyba nic tutaj nie wiem. Czekajcie, jak ta karta się tutaj w ogóle nazywa? To jest Winners Trio. jeden na sto sześćdziesiąt. No to nieźle, nieźle. Ależ boksik mi się trafił. No ja to powtarzam, że co kupuję na Cards Planet, to mi tam zawsze jakieś fajne rzeczy wpadają. Takie mam do nich szczęście. Dziękuję bardzo. No to lecimy dalej. Tu już ktoś będzie chyba z Olympique Lyon. Chyba znowu źle przełożyłem kartę, ale zresztą to nie jest ważne. Teraz jedziemy z saszetką od Krychowiaka i Krychowiak tutaj już widać było, że będzie to karta Goal King Lacazette. Miałem go w swoim składzie w FIFA Mobile, ale już go nie mam. Już go nie mam, mam kogoś innego. <laughs> Dobra. No pięknie, pięknie. No ta karta jest naprawdę świetna. Dobra. Lecimy z kolejną saszetką. No i jak jeszcze tu by wpadła limitka, to już by było pozamiatane. No jak na razie to i tak tutaj no Krychowiak, no nie ma szans. Nie wiem, raz są tak ułożone, raz. Nie wiem, dobra. Tak było dobrze. Chiellini. Chiellini na początek, Dier, tu jeszcze Kagawa, Kagawa, różnie mówią. Jak zwał, tak zwał. A imienia to już w ogóle nie wymówię. Jakiś tam Yoshi Kosi Łąkę. <laughs> Dobra, nieważne. Janek na karcie Goal King, więc słabiutko, no ale tutaj już jest trio z Barcelony. Pięknie. Dobra, ostatnia saszetka Krychowiaka. Dobra, mordeczki, ten odcinek dostaniecie dzisiaj. Dzisiaj dostaniecie, no i to będzie od was zależeć, czy będziecie chcieli jakieś vlogaski. A ja tak lubię vlogaski oglądać. Ciekawe to jest zobaczyć, co sobie na przykład jakiś wasz youtuber tam jeszcze innego robi, co nie? Arda Turan na początek. Tam już widzę, że będzie chyba man of the match.
Chyba że jakiś hat-trick. Tu jest Czeszek. I man of the match. No właśnie, man of the match Costa. Douglas Costa. Także no chyba zgodzicie się ze mną, że w tym pojedynku wygrał tutaj Robert Lewandowski. Ależ ja was rozpieszczam z tymi filmikami. Teraz tak jakoś sobie pomyślałem, kurczę. Nie pamiętam, kiedy nagrywałem tyle filmów dziennie, ale powiem wam, że jak widzę, co robicie pod moimi filmami, już nie mówię o tych łapkach w górę, czy tam w dół, nieważne to, znaczy nieważne te w dół, te w górę naprawdę są dla mnie bardzo ważne, ale najważniejsze dla mnie jest to, że jesteście mega, mega aktywni na moim kanale i jest was naprawdę tak dużo, że teraz już nie wiem, bo nie widzę licznika. Coraz więcej was przybywa i jestem naprawdę mega zadowolony. Cieszę się strasznie, że bierzecie udział w ogóle w moim kanale, na moim kanale, w sensie, że jak wstawiam filmik, to nie ma tam, nie wiem, trzech, czterech czy tam dziesięciu komentarzy. Jest naprawdę bardzo dużo komentarzy. Udzielacie się, nawet jak o czymś mówię, to wy mi odpisujecie i to jest mega i ja za to was bardzo cenię i uwielbiam wszystkich was tutaj razem. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam was serdecznie, także stwierdziłem, że ten filmik wrzucę wam w środę. Jest dzisiaj środa, go nagrywam, będę jechał o w sumie za godzinę. Wychodzę z domu, będę jechał już na dworzec, a ten filmik dostaniecie, myślę, że koło godziny osiemnastej, może siedemnastej, zobaczymy. Także napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie. Także słuchajcie, tu może zróbmy tak, tutaj nie piszecie żadnego mm, saszetkowego pojedynku, w sensie jaki ma być, tylko napiszcie mi, czy chcielibyście sobie takie coś poglądać. Jeżeli tak, to raz, znaczy dziennie wrzucę wam jeden taki filmik, gdzie po prostu zobaczycie sobie, co jeszcze oprócz tego, że sobie tu robię unboxingi, co jeszcze innego tam sobie robię. Albo gdzie chodzę i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to będzie ciekawe, bo ja lubię takie rzeczy i myślę, że wam też się to spodoba. Także liczę na wasze komentarze i że będziecie naprawdę tutaj ze mną szczerzy i tak dalej, że będziecie dużo pisać komentarzy pod tym filmikiem. Już się nie mogę doczekać i oczywiście serduszka ode mnie polecą dla was. Staram się tych serduszek wstawiać jak najwięcej, bo ja was uwielbiam. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie i moim zdaniem wygrał Robert Lewandowski. Pa, pa! A, no i oczywiście wiecie, jutro się bawię na weselu. <laughs> Dobra, trzymajcie się mordeczki, cześć!